To jest bardzo ostra papryka, ale polecam do palenia, bo wydaje taki świetny zapach.
Nie polecamy palenia w ogóle.
Powąchaj, powąchaj.
W ogóle nie polecamy palenia. Nie wiem, co tak chętnie ją sobie wsadzasz do ust, bo zaraz będziesz ją musiał gryźć naprawdę.
Ale papryki tak.
Kochani, try not to laugh, tylko zmieniamy trochę zasady w tym odcinku.
Mhm. Jak ktoś się zaśmieje, to musi zjeść kawałek papryki. E, to jest Ghost Pepper na bank.
Więc zobaczymy.
E, wa- mhm.
To nie jest Ghost Pepper, to nie jest Reaper California, to jest, to jest zwykłe pepperoncino. Pepe, nie, pepperoni chyba, nie wiem.
Peppero, pepperoni.
Jest ostra, ale nie tak bardzo. Zobaczymy, jak się ktoś będzie śmiał, to musi wziąć gryza. No dobra, to lecimy.
A, to jest try not to laugh.
Men don't like loud women. Damn, that's crazy. Anyways, y'all remember that little kid from the Thornberrys?
Eee...
Tymon, wyprostuj się.
O kurde.
Wrócił z mlekiem.
O nie, to jest Uncanny Man. Że
Oh no.
to gumowy wąż. Okej, parówka, ogórek, kanapka z szynką. A, jak te!
O, dobry jest.
Bro, they got the Minecraft cereal?
Minecraft Cereals?
A, tak, istnieją takie.
Oh my god, go, go fly.
O, dwa tylko.
Czapla?
So close, right here. There's the go. Oh.
Mister Bulk, man. What up, man? What up, man? Mm. Oh, shit! Yo!
No nie wiem, czy się tym on nie śmiejesz trochę.
Nie śmieję się.
Kot bandyta! On ma maskę bandyty.
Eee, no.
What's going on?
What do you have in your hand?
Well, what's wrong?
What the fuck are you doing?
What's wrong?
What do you mean, what's wrong, bro?
Bleh.
It's okay, dude.
I know, I'm good. <laughs> I'm good, man. <laughs> Uh, oh no!
Boy, oh boy, I can't wait to check on my precious piece.
Mhm. To ten kot z... On kopnie! Ten kot jest głupi trochę.
No mógł to wcześniej wziąć, nie?
A może on się tak specjalnie rozciąga?
Na pewno.
I motywatorem jego jest ta myszka. Co się tutaj stanie, to ja nie wiem. Okej.
No.
Ten zdejmuje.
No, no, no.
Sekund.
On mu wsadził głośnik, który wydaje dźwięki z pornosa.
Mmm, o nie. To jest bardzo złe.
Jedz.
Oh, come on.
Było.
Ready, Maui?
Było. Gryziesz. Ostrutkie? Siedź, siedź.
A.
Ten kot jest...
Eee.
No to się nie śmiej, jak nie chcesz dalej jeść.
Bye.
Adios.
I love him.
Chyba nie idzie mu coś to picie, wiesz?
Wait. Holy crap. Holy crap. Holy... Oh my god!
Świę... Bo crap to jest kupa, słuchajcie.
Ah!
Święta, święta krab, czyli klop.
Hoş geldin.
Ups. Hello.
You know what they say about big feet, right?
Ja się zaśmiałem, więc jem.
O, o.
Ini udah lumayan kering, kita tambahin minyak goreng.
Co na...
O.
Trochę oleju!
Nie dam rady.
Czemu nie dasz rady?
Muszę przemyć język.
Nie.
Nie!
Doszedł do ziarenek. <laughs>
Czuję się trochę zawstydzony, mieliśmy leciutką przerwę.
Czemu? A nie, nie było tak źle.
Poparzył, poparzył mnie mocno. Ja, w sensie, ja, to jest mój pierwszy raz jedzenia papryki, przyznam się.
No to jest... Ona nie jest wcale taka ostra. E, tylko Tymon trafił akurat na ziarenko. E, tak, trafił na mocne ziarenko, natomiast sama papryka w sobie nie jest jakaś specjalnie ostra.
O, nawet następny bite byłby tak. Nie, nie, nie.
Wiem, mówię wam to ja, ekspert od ostrości, no. Ja będę jadł za Tymona, jak się Tymon zaśmieje.
Tak!
Ale niespecjalnie.
Yo, Pokemon is really sneaky with their names. For example, this one, this looks like a cobra, right?
Arbok Cobra.
Mm-hmm. Its actual name is Arbok. But if you read it backwards, it says cobra. But same for this one. It's some Ekans. But if you read it backwards, it says snake.
So is that is that a mosquito? Like, I think that's a mosquito. That can't be a fly, bro.
What is that fucking mosquito? Oh.
I po mrówce. Znaczy i po...
Pa jak szczeka, pa! Ja go przekuję Dobermany. Taki odważny.
To jest po Polsce.
Polska.
To też Polska. <laughs> Klauny i mosty.
Farzi? Bro, what the fuck? We're late for class. Hurry the fuck up. Wake up, bro. Wake up. Let's go. Hurry the fuck up. Come on.
Niu.
Co? W środku jeszcze jedna paczka Chips Ahoy?
A... Czy to jest pe...
To jest Donald Trump.
To jest pelikan! Nie, co to było za ptak?
Pelikan, pelikan.
To jest z Angry Birds. Co on ujeżdża?
Nie, on hamował. Ten, nie, trzymał nogę na silniku rozgrzanym i mu przypaliło e, ten. Przypaliło mu e, but.
Aha.
Pinko! Pinko! That's my peanut butter! No!
E, to chyba jest mango.
Nie, nie słucha się ten piesek.
Pinko!
Pinko.
Niby takie krótkie nóżki, a jednak.
What's up? Uh, can you video me real quick? Yeah. It's already recording. Is it? Yeah. Just hold it like this? Uh, face the other way. Yeah. Like. Gotcha. Sorry.
To jest F NAF! To był F NAF! To był F NAF! Pewnie zgaduję, ktoś... On znowu przyjdzie.
Hey, hey! Hey! Oh, Goo Goo Gaga, bitch!
Do Superman, do Superman, do Superman.
Gugu Gaga!
Classic of magic. A bottle and a glass change spots. Now everybody says, oh, I know how that's done. Use an extra bottle. Oh yeah, stupid? Well, how come I can still do the trick without the extra bottle? Oh, I know what you're saying now. Oh, it's because you have that extra, extra bottle. Oh yeah, without the extra, extra bottle, I can still do the trick. And you know why that is? Oh, oh maybe it's because he has an extra, extra bottle. No, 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 no. This is real magic, kids.
Czemu ona ma tylko bol?
I'm the best magician in the world. You're all stupid, okay? And, oh, what's that? Oh, look, there's a bottle in my bottle.
On całą magię przekazał nam dokładnie taka, jaka jest.
E, co? Papuga w włosach utknęła.
Zaplątała się trochę jak y, tej Meredith y, Nietoperz.
E, Nie, bo to Dwight utknął ją.
Chesterfield. Yo, yeah.
To wszystkie memy na dzisiaj. Nie ma tutaj co...
Jedna papryka? Nie, dwie.
Ja zjadłem pół papryki, doszedłem do y, tych, y, do pestek, y, ale no, ona nie jest aż taka ostra, więc...
Tymon piętnaście, Maciek siedem.
No widzicie. Więc zjadłem porcję Tymona. Dobrze, dziękujemy wam bardzo. Do następnego razu!
Eee...
Dawaj suba, lajka i komentarz. Ty monster!